No i tutaj w rozpłodzie w dowoli mogą sobie granulat pobierać. Eee, I to witaminy ma. I napierzenie, żeby jak najlepiej się miały. No już w tym tygodniu e, zaczynam wysyłki młodziaków. Kolega, bo mu tam pasuje akurat odebrać, więc młódki o, dorastają. Wiadomo, już będą mogły być samodzielne, takie młotki można odkładać, więc już będą wysyłane. Tu przepiękny e, płowy rudy, dwa lotka pstre. O, jaki wyszedł. Jest to piękny samczyk, on jeszcze się rozrośnie. Śliczny w ręce. Tutaj kolega sobie go wypatrzył na poprzednim filmiku. No i dzisiaj, dzisiaj jest e, wysyłany. Ma o, taką piękną piskę koło oka. Także ten gołąbek dzisiaj będzie przeze mnie wysłany. Takie są już młódki po gołębiach lotowych i rozpłodzie te jesienne, które jak ktoś chce, może oblatać sobie. Piękny, piękny samczyk. Bierze dwa gołąbki, tego samczyka oraz drugiego samczyka. W latach poprzednich e, tak wyszło, że akurat mu trafiły samiczki i teraz chciał dwa pewne samczyki. Tu jest piękny samol, długi, pięknie wyrósł. A sztole z podstawowych moich gołąbków. Tak, tak się prezentuje. Tak wyglądają młódki, tak się wychowały. To jest raczej pewny samiec. Mało prawdopodobne, żeby to była samica, no raczej, raczej niemożliwe. Za potężny jest. O. O, młode pięknie sobie rosną. Obrastają, ten jeszcze trochę malutki. O, jakie młodziaki. I tutaj także trzy młódki z gołębnika rozpłodowego. Także też już dorosły. O, skaczą. Po ziemi tutaj biegają. Tu też taki piękny rudzielec dorasta. O.
O, skaczą te młodziaki. No i młódeczki wyłapane. Tutaj trzy młódeczki idą do, do też tylko kolegi jednego, także dzisiaj do dwóch kolegów wysyłam gołąbeczki. A jeszcze tu kilka fajnych zostało. O, tu akurat się skumulowały rodzice z dziećmi. To jest córka Van Luna, a jednocześnie wnuczka Van Luna. Imbredowana, nakrapiany syn dziewięćset jeden i dwójka dzieciaków po nich, czyli wnuki Van Luna i jednocześnie na dziewięćset, na dziewięćset jeden. A to jest przepiękna córeczka Van Luna, biała, imbredowana i syn dziewięćset jeden. On miał pierwszy i czwarty konkurs. Na młode był lotowany i wycofany, i wycofany do, do rozpłodu. Także cała, cała, cała rodzinka. Jeszcze pokażę, w wolierce siedzi, to już jest starszy po e, pitbullu od Dominika Palarskiego. W sumie obok niego jest matka, a matka jest z moich rudych. <clears throat> Matka jest z moich rudych. A tu jest, to jest Dominik Palarski. Samczyk to chyba będzie, piękny. I mamusia. Z tych starszych młodziaków tu są e, młódki po drugim lotniku okręgu w kategorii F. Są takie starsze młódki i młodsze młódki. To co tu weszło na wolierę. O, i tu też, też jest z takich tych starszych młódków. I tam jest też już pierzy się, tu koło dzioba widać. Więc tu są takie, o ja ich w ogóle, to są młodsze od tych, co są tam w wolierce. Czyli młodsze są od tych, ale już są samodzielne. O, tu siweczek. Są już samodzielne, a te najmłodsze widzę zaczynają do wolierki uciekać, także, także coś. Te, te akurat już ciężko by było z oblataniem, a te młodsze można oblatać, bo te, te już są tak troszkę przerośnięte. Już tam mają jedną czy dwie lotki zrzucone. O, i uciekają, wstydzą się. Tu jest brat szaleńca.
O, tu ten młódek starszy i z palarskiego młódek. O tak w wolierze mogę pokazać te, co wyskakują, no i te było widać w środku, te niektóre maluchy. No a ja idę te zapakować i wysłać kolegom. Ostatnio tam wrzuciłem filmik e, w czasie nagrywania hodowcy się pochwalili też wynikami, jakie osiągnęli moimi gołąbkami, czy po moich gołąbkach, e, które wychowali, zakupili gołębie do rozpłodu, wychowali z nich dzieci e, i lotowali tymi gołębiami, są zadowoleni. Takich telefonów mam dużo. Spora część tych gołębi wysyłanych jest właśnie do hodowców, co już brali rok, dwa, trzy, cztery lata temu i znowu dobierają, bo się im gołębie sprawdzają. No nie wszyscy się chcą tym pochwalić. Wiemy, jak to jest, po co konkurencja ma wiedzieć, skąd mamy gołębie, jeśli gołębie nam się skądś sprawdzają. Ktoś myśli tak, że po co ma mówić, skąd ma ptaki, bo konkurencja <laughs> też może się udać po te gołąbki, bo telefony, wysyłki, z tym nie ma problemu dzisiaj. Więc czasami prościej jest się nie chwalić, więc no, jak ktoś ma ochotę się pochwalić swoimi wynikami, a ma ode mnie gołąbki i chciałby przedstawić wyniki na filmie, to chętnie, to chętnie czekam na kontakt. A ja miałem kiedyś taki przypadek, że raz przyjechało czterech kolegów razem z jednej sekcji samochodem. Przyjechali po gołąbki, wzięli gołąbki. No i za rok na jesień e, jeden z tych kolegów dzwoni i mówi tak, że wie pan co, e, ja bym sobie chciał gołąbki zamówić. Co prawda kolegom się nie sprawdziły, ale ja bym sobie te gołąbki zamówił, bo u mnie leciały, nie? No, no i dobrze, zamówił, wysłałem. Za nie minęło kilka dni dzwoni drugi z tych kolegów z tej jednej sekcji i z tym samym hasłem. Wie pan co, kolegom się gołąbki nie sprawdziły, ale ja bym sobie zamówił. Dzwonił potem trzeci. I najśmieszniejsze, że za miesiąc, jak potem jakieś pary rozpłodowe tam wycofywałem z rozpłodu, to zadzwonił czwarty i wziął pary rozpłodowe z rozpłodu. Śmieszna sprawa była taka, że hodowcy ze trzy cztery lata ode mnie brali gołębie. E, cały czas. Jeden, jeden e, tam cztery lata miał przerwy, ale jak mu się skończyły te gołąbki, nawet, nawet tam opowiadał na kanale rok czy dwa lata temu, że zrobił tam super wyniki, mistrza i tak dalej, a ponieważ mu się te gołębie skończyły, to znowu sobie domawiał i to nawet było na moim filmie, może ktoś tam kojarzy. Eee, ale nie będę tu mówił, kto to tam był i konkretnie.
I, i była taka sytuacja, że koledzy nawzajem sobie mówili, że gołąbki się im nie sprawdziły, a przez kilka lat e, brali ode mnie gołąbki i nawet, nawet e, w kolejnych latach ostatnio też z powrotem powrócili po te gołębie, więc czasami takie sytuacje się zdarzają. Ja nie do końca ich wyprowadzałem z błędu, tak śmieję się trochę z tej sytuacji, <laughs> ale no kolegom się nie sprawdziły, a każdy dobiera gołębie i każdy mi mówi, że mu dobrze leciały, a kolegom się nie sprawdziły. No i wszyscy ta sama, ta sama śpiewka. Także wiadomo, jak w tym naszym sporcie jest, jest to rywalizacja. Jak mamy gołębie, co nam się sprawdzają i przewagę, to nie chcemy ujawniać swojej przewagi. Przynajmniej część osób tak myśli. Czy metod, czy, czy że wszystkiego się nie powie. Są osoby, co mówią, jak prowadzą i co robią, bo wszystko jednak trzeba przejść przez własną rękę i to nawet jak się powie, nie jest tak, że zaraz ktoś będzie mistrzem. Tak samo gołębie ktoś kupi i za nie jest powiedziane, że zaraz będzie mistrzem, bo musi je odpowiednio poprowadzić, wyhodować, nie zmarnować i mieć też trochę tego szczęścia. Także zapraszam do współpracy, a hodowców, którzy tam mieli gołąbki, jakby mieli chęć, ci co czy w tym roku, czy w zeszłym, czy dwa lata temu, część faktycznie tam relacje czasami zda, no ale duża część jest taka, że no ja to też rozumiem jak najbardziej i, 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 i szanuję. Będą też hodowcy, którzy do mnie przyjadą, którzy też którzy kilka lat biorą gołębie, więc mnie to cieszy, że te gołębie z mojej hodowli się sprawdzają i że koledzy osiągają z nimi dobre wyniki. A na koniec nadmienię, że nie jest tak, że wszyscy takie gołębie polecą. Wiadomo, to nie jest tak prosto. Wiadomo, że też no nie ma sto procent pewności, że każdy będzie zadowolony. Większość telefonów mam od osób zadowolonych. No, a choć, choć też nie zawsze wszystko się sprawdza. To jest, to jest przecież oczywiste. Dobrylot.